Rodzice mogą zapomnieć o Sopocie. Dzieci pojadą. Jak najbliżej. Słuchajcie, to są młodzi artyści. To są młodzi artyści i artystki. Młode artystki i artyści. W ogóle nie są zdenerwowani. W ogóle nie są zdenerwowani. Niepubliczne przedszkole Akademia Zucha. Jesteście zdenerwowani? Nie. No? Kto tam jest zdenerwowany? Nie, oni wprowadzają w błąd opinię publiczną. A co będziecie śpiewać za piosenkę? Bieszczadzki rock and roll. Proszę Państwa. Buła, przecież to nasza ulubiona piosenka jest, nie? Czy będziesz w stanie podnieść się łaskawie z jury i dołączyć do nas, jak my będziemy tańczyć?
Długo czekałem na to zaproszenie, ogólnie tutaj coś rozgłośnię.
Powiedz słowami poety, czekam na tę jedną chwilę.
Owszem, owszem, tak, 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 nie inaczej, no bo jak?
Super. Słuchajcie, słuchaj, jak oni będą śpiewać, jak już zaczną, już ten refren ruszy, to wstaniemy i zrobimy takiego węża tutaj sobie, co? Zrobimy? Zrobimy węża?
Owszem, owszem, tak, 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 nie inaczej, no bo jak?
A buła, który wygląda jak buła, jak będziecie kiedyś w harcerstwie takim, już będziecie harcerzami i będziecie komendantem szczepu, to będziecie tak wyglądać. Pomyślcie sobie. Chodząca reklama komendy szczepu jakiej?
Szczepu smoki.
Smoki? A macie tam też smoczycę? Gotowi jesteście, Akademia Zucha? Mikrofony poustawiane? Wow. Dobra. Także taniec zwany sam. I wszyscy razem?
Dobra, siadamy, siadamy, siadamy. Krzyknijmy im coś! Uwaga! Zuchy, krzyknijmy im! Do du! Do du! Do dużej ilości wprawy, ale głośno! Do du! Do du! Do dużej ilości wprawy! Młode kobiety zawsze się tą interesowały. Szczególnie tak wysoko. Siadamy, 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 bo oni się przygotowują do drugiej piosenki.
Dzień dobry.
Ja chciałem, proszę Państwa, powiedzieć, że Bieszczady Rock'n'Roll jest jedna z najtrudniejszych piosenek. Jest mnóstwo skomplikowanych akordów, bogata linia melodyczna, naprawdę. To nie jest takie proste, żeby to zaśpiewać. Szczególnie jak się ma tyle lat, co oni.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, everyone.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.